Dlaczego tylko ten, który umie przegrywać, tak naprawdę może wygrać? No więc zapraszam Was do tego filmiku, w którym pokażemy często ten bezsens zapętlania, walki za wszelką cenę, trzymania się jakichś dziwnych, urojonych wyobrażeń, przekonań wpojonych w dzieciństwie, w okresie nieświadomości, gdzie ludzie próbują zapierdzielać, byle tylko nie przegrać i koniec końców prowadzi to do wielkiego kataklizmu i zniszczenia i przegrania takiego, że już tego nie idzie odbudować. Na szczęście my jako samoświadome istoty potrafimy przewartościowywać te różne dziwne programy, które jeszcze jako nieświadomi bierzemy na zasadzie, wiesz, bo ktoś tak robi, bo inni tak robią, bo jakieś wydumane autorytety tak mówią, że tak się powinno robić. Sami widzicie teraz w dobie Facebooka tych różnych przekazów, takich, wiesz, prywatnych, można powiedzieć prywaciarzy, którzy mówią pewne rzeczy, tak wiesz, na pół gwizdka. Mamy taki, można powiedzieć, taką atomizację, że widzimy, że jest tyle różnych przestrzeni, tyle możliwości, ale często w tym, tej amatorszczyźnie, w tej zupie takiej właśnie wujka dobra rada, no zapominamy, że są gruntowne prawa, jest wspólny mianownik, coś co jest bazą, coś co jest podstawą funkcjonowania, tak jak temperament w porównaniu. Zobacz, ludzie często nawet nie wiedzą normalnie, co to znaczy, jaka jest różnica między temperamentem a charakterem. Widzisz, charakter nabywamy przez różne uwarunkowania środowiskowe, przez pewne znaczenia, jakie nadajemy sytuacjom, w jakich się po prostu przyzwyczajamy trwać. Tak? Kiedy pojawia się jakaś sytuacja i twoja reakcja na nią na ogół e, będzie się powtarzać, chyba że jesteś bardzo wymagającą osobą. I wtedy te twoje reakcje e, będą się też zmieniać, e, zmieniając też sytuację. Tak, bo zobacz, jak to dużo zależy od nas, na co się godzimy. E, I to, na co się godzimy, też w jakimś sensie kształtuje nas, naszą przestrzeń, poczucie własnej wartości, energię, przepływ, e, ale to mimo wszystko jest pewnymi założeniami. Tak jak maski, można powiedzieć, porównać się do charakterów, tak nasze tutaj te subiektywne działania, chociażby wyrażenie. Zobacz, że to, co jakby komunikuję, mogę komunikować przez, przez słowa. Słowa, które no nie są, nie są obiektywne. Zawsze mają, zobacz, ty tak samo je odbierając, masz pewne może inne, inną mapę znaczeń, emocji dotyczących tych poszczególnych słów. Może ci się inaczej one układają. Przez inne doświadczenia, Dlatego temperament to jest ta nieścieralna podstawa w nas, w której jesteś jakby ponad, ponad tą subiektywnością. To jest to, można powiedzieć, że temperament to jest taki obiektywi-, obiektywizm cielesny, tak, organistyczny, że my w temperamencie jesteśmy, tak, nie, to w tym temperamencie nie ma walki, zauważ. Nie potrzeba walki. Jeżeli jest jakieś tarcie, jakiś problem, trudność, to to się zawsze wiąże z jakimś subiektywnym niedopasowaniem, z czymś, co prawdopodobnie wyrzuca jakieś wcześniejsze nasze działanie z braku, z jakiejś takiego oszczędności, nie? Jak często nam się zdarza robić coś tak po omacku, na prędce, byle było, byle jakoś, a potem jakoś to funkcjonuje, inni się przyzwyczajają i myślimy, że, że to jest okej, nie? Natomiast warto wiedzieć zawsze, to przede wszystkim ma skończoną wartość, e, skończoną datę przydatności i jeżeli to jest słabo zrobione, tak jak przykładowo cywilizacja, tak, od czapy, z dupy, na jakiejś ropie, na jakichś w ogóle e, w takich no, brakach, tak, no to to wszystko się prędzej czy później zawali. Ponieważ e, sama ewolucja jest tak skonstruowana, że wszystko, e, wszystko idzie jakby zgodnie z ruchem, z energią. Zobacz, jeżeli nie ma przepływu, jeżeli jest zapętlenie, jeżeli te technologie, które nie są coraz lepsze, tak, łatwiejsze, usprawniające, usprawniające, jakby są gdzieś zamykane, blokowane, no to musi to w pewnym momencie wybić, musi się to skończyć po prostu spadkiem energetycznym i, i takim zastygnięciem, tak, który się już na tych, dzieje, na tych subtelnych poziomach dzieje. Ci ludzie, którzy jeszcze, wiesz, w tym, przy tym korycie siedzą, oni, wiesz, walczą, tak, ze wszystkim, z innymi, narzucają coś, wiesz, działają na siłę, czyli są w oporze, mają coraz mniejszą świadomość i, i zawsze ich to jakoś wykończy, tak, bo człowiek, który próbuje wygrywać, to jest, to jest ktoś, kto próbuje cały czas walczyć, cały czas, zobacz, jakie to jest, musi być urojenie, jak ktoś cały czas próbuje walczyć, tak, że o co on walczy? O przetrwanie czego? Ego? E, czegoś, co widocznie jest dla niego ważne i cenne. E, czegoś, co, e, z czym się utożsamia, czegoś, co powoduje, że, że ma wrażenie, że jest sobą, że się dobrze czuje, tak? Próbujemy, zobacz, często dbać, e, walczyć o jakieś mniemanie o sobie, o tym, że o jakieś racje, nie? O jakieś takie rzeczy, które, w których odnajdujemy poczucie własnej wartości.
I teraz tak długo będziesz walczyć, tak długo będziesz w tym się wypaczać, bo to jest, trzeba przyznać, że to jest w pewien sposób wypaczanie, jeżeli twoje poczucie własnej wartości opiera się na tym, co jest na zewnątrz. Bo to, co jest na zewnątrz, widzisz, to jest tak naprawdę nie jest twoje. To jest tylko obraz, to jest tylko wyobrażenie. Jeżeli walczysz o jakąś, o jakieś wierzenie, o jakieś właśnie jakieś takie przekonania, to znaczy, że one nie są twoje. To znaczy, że one nie, integ- nie są zintegrowane z tobą. Bo nie, ponieważ jeżeli by były, to ty byś nie musiał o nie walczyć. To ty byś nie musiał nikogo przekonywać do tego. To, co jest naprawdę nasze, to my jesteśmy tym. To, to, to jest spójne, to jest, można powiedzieć, wręcz doskonałe. I ta doskonałość to jest właśnie, to jest właśnie ten symbol temperamentu. To jest, to jest coś, co nie jest ścieralne. To jest coś, czego nie można ci odebrać. To jest coś, o co nie musisz walczyć. To jest po prostu istnienie, jakie, w jakim się przejawiasz w pełni, w tym momencie. I to teraz, ta obecność jest wszystkim, czego nawet nie potrzebujesz mieć. Zobacz, że kolejna nasza taka iluzja konsumpcyjna, nie? Że, żeby posiadać, masz, co ty masz? Wiesz, korzystać, wykorzystywać. I potem, potem jest tak, że właśnie ludzie wykorzystują środowisko, planetę, wiesz, mają jakieś lasy, to je wycinają, czy bezczeszczają, czy nie doceniają, bo mają, tak? Tak samo w związkach. Są ludzie w posiadaniu jakby siebie. I przez to, wiesz, te związki się często nie, nie tylko rozpadają już wewnętrznie, tak? Bo one się jakby, zobacz, plasują gdzieś tam na przestrzeni, w czasoprzestrzeni, że ty myślisz, że ty z kimś będziesz przez całe życie, więc ty, albo na przykład tej osoby w ogóle jakby, wiesz, nie, nie, nie konsumujesz w cudzysłowie, bo to w tych związkach to takie jest takie pomylenie trochę w nas, że, że my wszystko byśmy konsumowali, brali, zżerali. A to wszystko się bierze z jakiegoś właśnie tego braku. Z braku, który się stworzył, bo my żeśmy się wkręcili w jakąś iluzję, w jakiś, w jakiś stan, że coś, że coś na zewnątrz jest lepsze od nas, od tego, co jest w nas, od tego, co my sami reprezentujemy. I to powoduje, że się kręcimy wokół czegoś, wokół jakichś takich tak naprawdę ciemnych, czarnych dziur, jakichś kompleksów. No to będą problemów, które, które tak naprawdę żywią się nami, nie? Bo jeżeli kręcisz się wokół czegokolwiek na zewnątrz, nawet może jeżeli to się wydaje coś, coś czymś pięknym, to i tak, no, no, że tego ci życzę, nie? Bo jeżeli, bo na przykład w, na, w takich naprawdę mocnych, e, pięknych relacjach, to jest tak mocna ta miłość, odczucie, że ty jednocześnie jesteś słońcem, czyli jesteś tą pełnią, czujesz tą pełnię swoją dodatkową energię i też masz jakby taką, takie kręcenie się wokół tej osoby, że robisz to nie jakby, z, z, że się nawzajem wokół siebie kręcicie, jak, jak kiedy dwie gwiazdy, tak, które zbliżają się do siebie i w pewnym momencie się łączą i powstaje super gwiazda.
Tak? Albo e, przez jakiś czas kręcą się ze sobą, ładują się tą energią wzajemnie, tak? Tą wzajemną fascynacją, odczuwaniem i, i wtedy jeszcze bardziej e, się wzrastają. Natomiast no wiadomo, że na tym poziomie takim iluzorycznym, tutaj nieprzewartościowanym, no bo gdzie masz niby się rozwijać, tak? Gdzieś jeszcze pamiętam, jak jakieś takie czarne byty, wiesz, wkręcały, mówiły, trzeba za, zanegować, e, rozmontować w ogóle rozwój osobisty, tak? I, i w ogóle zrobić taki, e, taki można powiedzieć, chow, chów, chów ludzi, którzy funkcjonują w pewien taki, wiesz, przewidywalny e, sposób, który jednak jeżeli nie działa, jeżeli nie jest, nie przepływa z serca, jeżeli nie, nie rozwijamy się w tym odpowiednio, no to jest jakby nic nie warty, jest czymś, co notabene zapętla nas, więc e, tylko marnuje nasz czas e, i, i potencjał. I teraz jak już to wiemy, jak już jesteś na tym poziomie takiego swobodnego widzenia, tego wyrażania, odczuwania, to za tym zawsze płynie energia. Energia właśnie z obecności, z tego głębszego ja, tej głębszej mocy, która jakby reprezentuje jakby tutaj wszystkie... O, jakie fajne psiunie, trochę stare. Nie ugryzie.
E, ten e, różnie bywa, a ten jest łagodny.
No, no widzę, że tak merda ogonkiem. Także jest... E, też można dużo zobaczyć, jak dużo można wyczytać z, z zachowania, tak? Z krótkiej jakiejś interakcji z drugą osobą, z, czy z psem. Psy mają bardzo fajnie, jakby widać to ich, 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 ich emocje, ich, ich rozwój. I widzisz, i teraz jak sobie rozmawiamy tak na flow, tak? Jestem sobie teraz w parku, w Wielonce. Także widzisz, no, pozwalam sobie tak swobodnie funkcjonować, swobodnie wyrażać to, ponieważ to ma najgłębszy sens. Jeżeli robisz coś z obecności, z siebie samego, z całego, to jesteś w stanie odkrywać też te miejsca, w którym jakby dochodzi do takich właśnie walk albo do takich działań pod publiczkę, takich działań, gdzie walczysz o coś, co nie jest twoje, albo trzymasz się czegoś, co nie jest twoje i, wią- i jakiś taki dziwny związek emocjonalny, nie? I teraz warto za- zauważyć, że my, my mamy coś takiego w podświadomie, że przykładowo jedziesz samochodem, tak jakby twoje granice wzrastają, tak? Ty jak jedziesz dużym samochodem, to tak jakby masz wrażenie, że jesteś tym samochodem, nie? To jest to właśnie nasze wrażenie. Jeżeli gdzieś mieszkasz w jakimś domu, to ty masz wrażenie, że ty jesteś jakby tym domem, tak? Tym mieszkaniem. I to jest taka, taka podświadomość w nas. I teraz jeżeli mieszkasz w jakimś takim starym budownictwie, jest tam jakiś taki, wiesz, bałagan, burdel, to jeżeli nie jesteś wystarczająco świadomy swoich prawdziwych granic, to może to ta sytuacja, to środowisko, w jakim, jakim jesteś, jakby wpływać na twoje samopoczucie, na jakieś, tak, na, na ciebie, tak? Czy potrafisz tym zarządzać, czy nie. I to ma gdzieś jakiś taki nieświadomy wpływ. I teraz jeżeli rozumiesz, że jesteś też w pewnym takim świecie, który już się rozpada, czy jest w jakimś sensie taki, e, wiesz, nie, nie, niedziałający, to okej, to to widzisz, że to nie działa, że to jest, to jest, można powiedzieć, element e, takiej rzeczywistości nieożywionej. To jest trochę tak jak z nieświadomymi ludźmi, tak? Rozmawiasz z takim człowiekiem, on jakby reaguje na bodźce, ale jeżeli go się go spytasz, co jest głębiej, jaki jest jego głębszy sens, e, czy już się bardziej przebudził, czy ma jakieś wewnętrzne takie głębsze potrzeby, wiesz, samoświadomości, to najczęściej się okazuje, że nie, że on po prostu jest podłączony pod Matrix, jest po prostu silnie z zewnątrz sterowny i po prostu na jego, na jego poziomie jeszcze nie ma tego wnętrza, nie ma po prostu takich potrzeb, tak, głębszych, wyższych. To nie znaczy, że jest kimś gorszym, tak? W żaden sposób ten, w ten sposób nie patrz. Po prostu jest to osoba nieświadoma, która jest podłączona pod zewnętrzny czyn, czy zewnętrzne, zewnętrzne środowisko. Tak samo jak erytrocyty u nas w, w organizmie, w żyłach, które nie mają własnego jąderka, one po prostu pełnią bardzo proste, bazowe funkcje, tak? Zaopatrując organizm w różne składniki mineralne, tlen i to, co jest dobre. Także też pełnią ważną funkcję. I teraz jeżeli widzisz, jest dysfunkcja na poziomie, powiedzmy, państwowości czy świata, to jakby ten, to te, to ta, to ten zarząd, tak? Te istoty, które są samoświadome, moc, mocno się przejawiają jakby z obecności, jakby są w try-, trochę w takim trybie przesunięcia, tak? Że jeżeli czujesz w sobie potęgę, moc, że widzisz więcej, widzisz, że coś nie działa, to też bardzo dobrze, że to czujesz, że w ten sposób uświadamiasz sobie. Natomiast nie chodzi tak naprawdę o to, żebyś ty walczył z czymś, nie? Bo walka powoduje, że ty się z tym stajesz, więc przez to możesz po części zrozumieć, tak? Wejść w buty czyjeś, dlaczego na przykład jest jakaś dysfunkcja. Dysfunkcje zawsze się wiążą właśnie z takim działaniem po łebkach, na odwal się, z siły, z agresji, z narzucania i to zawsze się e, źle kończy dla tych ludzi, którzy w, w, w tą stronę idą, ponieważ po, po prostu to do nich będzie wracało. Wszystko, co robisz na siłę, e, gdzie inni na tym jakby cierpią, czy, e, czy narzucasz coś, to tak samo będziesz musiał to doświadczyć. To jest proste prawo karmy, dzięki któremu ludzie to, co robią, tak, to potem robi ich i w ten sposób, jeżeli ty e, robisz coś złego innym ludziom, to i to w pewnym momencie też, też będziesz tego doświadczał. Tak? Jeżeli walczysz mieczem, to będziesz od tego miecza ginął. Jeżeli natomiast robisz coś, co jest wartościowe, co jest zgodne z twoim sercem, z tej mocy wewnętrznej, to będziesz też to doświadczał. Będziesz poznawał też ludzi, którzy tak samo... O Jezu! Się wyrażają. O, ty, fajnie, patrz. Yo. Także Także e, będziesz wtedy tego doświadczał, tak? Tak samo, to co wysyłasz, to wraca. Jeżeli, jeżeli wyrażasz coś, co widzisz, jakby ciebie aktywuje, coś, co czujesz, że jest prawdziwe, że ma sens, że ma głębię, to tak samo łatwiej będziesz to dostrzegał też w przekazach innych. Też będziesz to bardziej przyciągał w przestrzeni. Spotykał się bardziej z ludźmi, którzy już też na tym, na tym poziomie rezonują, tak? I to jest też ciekawe, bo osoby, które w jakimś sensie tego nie, nie, nie ogarniają, nie doświadczają, no to wiesz, jakby są na innych trajektoriach. I po prostu, i to jest właśnie ten też piękny taki stan, gdzie widzisz, każdy ma gdzieś swoją częstotliwość bazową i z nią przychodzisz po prostu na świat. Skoro z nią przychodzisz, to znaczy, że to jest potencjał, który możesz realizować. Po prostu tak to prosto działa w naturze, jeżeli masz pewne marzenia, to możesz je realizować. I możesz sobie uświadamiać, że, że każda, każda krok, każdy krok do, do tych marzeń jest, jest czymś, może być czymś pięknym, czymś twoim własnym, czymś, gdzie nie potrzebujesz jakichś papierów, certyfikatów, tak, innych jakby tam ścieżek, sposobów widzenia, które próbują w tobie utrzeć jakąś, jakąś tą ścieżkę. Tylko jeżeli czujesz rzeczywiście wystarczająco mocno ten potencjał, że on jest przykładowo, że widzisz to, że ludzie się, że pragniemy się poznawać, pragniemy być sobą, czuć się szczęśliwie, wzmacniać się w tym, uzupełniać. Widzisz, że tego, nie, tego brakuje gdzieś normalnie w społeczeństwie. Jeżeli e, takich w ogóle warsztatów, szkoleń, gdzie widzisz, że, ta, że te, te pieniądze na, właśnie na, na zasilanie społeczeństwa, artystów właśnie, gdzieś jakby się dziwnie rozchodzą, że, że to wszystko jakby nie działa, że ten cały jakby cała dziwna administracja jest bardziej skorumpowana w, tak, w tych całych papierach u, u to, utonięta i w tych jakichś dziwnych takich matactwach, jeżeli tak czujesz, tak? Bo widzisz, potem jak mówisz sprawdzam, to zaraz wiesz, ludzie mówią, nie no, przecież, przecież wszystko jest i tak dalej, ale dlaczego to nie działa? Widzisz, to nie działa właśnie na tych, na tych dolnych takich działaniach, gdzie ludzie są wyuczeni w taki właśnie fałszywy sposób, gdzie, gdzie ten przykładowy nauczyciel, tak, w cudzysłowie przez uzamknięte, próbuje coś narzucać, tak? On próbuje wygrać z tymi biednymi uczniami, tak? Narzucając im coś, jakiś sposób dziwny podejścia, zakuwania jakichś bez, bezsensownych rzeczy. I to jest jakby, zobacz, już się tutaj zaczyna pewna walka. Jeżeli potrafisz na to patrzeć, to ty widzisz, że walcząc z tym nauczycielem, okej, zobacz teraz co się dzieje, nie? Ile młodzieży wygrywa z nauczycielami. Jak się to kończy, że jest bardzo kiepskie są morały, nie ma tam, brakuje też szczęścia, jakiegoś takiego rozwoju. Idzie, tak jak wcześniej nauczyciele narzucali, tak teraz, można powiedzieć, uczniowie narzucają, tak, te swoje kosze na głowę tych, tym ludziom. I dalej tam nie ma szacunku, tam nie ma przepływu, nie ma nauki, jest patolog- patologizacja.
która no, powoduje, że, że to się wszystko już rozwala, wichruje, tak jak ta psychika tych ludzi, którzy są nawet teraz w okresie, zobacz, wieku naszych dziadków, rodziców, którzy sami zostali upośledzeni przez taki e, siłowy sposób działania, więc nie ma co się jakby, wiesz, z oczekiwaniami, że oni zrozumieją, poczują, co to znaczy być sobą, być prawdziwym sobą, wyrażać siebie. Ci ludzie już w pewien sposób na, na, na pewnym etapie życia już się robi zagęszczenie, już jeżeli się jakby nie rozwinęłeś, jeżeli nie, nie przebudziłeś się w tym wiek, wieku, wiesz, dwudziestu e, około lat, no to potem jest to trudne, ponieważ coraz trudniejsze i w pewnym momencie już się staje jakby niewykonalne, w tym oczywiście kiepskim środowisku, gdzie ludzie siebie nie wspierają, gdzie e, ludzie są tacy, wiesz, odrębni, tacy wyjałowieni, tak? Często bez, bez energii, bez, e, bez swojego czasu. To w takich środowiskach jakby próba wszelkiego, wszelkiej zmiany, wojowania jakby totalnie nie ma sensu. Sens ma natomiast puszczenie, uwolnienie tego. Tak? Uwolnienie i jesteś wtedy znowu tutaj. A, i jak puszczasz, tak jak możesz sobie pozwolić na, na przegranie, bo wiesz, że to nie jesteś ty, że to, e, że ty na, na, na prawdziwym poziomie nie potrzebujesz w ogóle walczyć, grać, pozorować, że ty jesteś przestrzenią, że jesteś świadomością, która przejawia się poprzez miłość. To jest nasza prawdziwa rzeczywistość. I zaraz, jeżeli rzeczywistość ci pokazuje coś, tak, poprzez ludzi. Ludzie są tak samo, my jesteśmy częścią, jesteśmy, e, jesteśmy z, zawsze jakby zintegrowanym organizmem, który nawet poprzez pewną dezintegrację też pokazuje jakieś pewne braki, które e, będą się przejawiać poprzez twoje myśli e, i stany. I teraz na tym powierzchownym poziomie, kiedy ty łykasz wszystkie jakieś te myśli, wiesz, nie, nieuporządkowany sposób, bo nie wiesz, nie znasz siebie, nie, nie czujesz tego, że najważniejszy to jest ten stan tej wewnętrznej świadomości, które, który jest, do której dotykasz bez czasowości, w której czas w ogóle znika, bo jesteś odnaleziony. Zobacz, jak jesteś odnaleziony, jaka przestrzeń, jaki potencjał zaczyna się przejawiać. Ty możesz poprzez nawet taki film, czy poprzez napisanie czegoś, czy poprzez, e, wiesz, zrobienie czegoś, ty możesz wchodzić na takie, wzbijać się na takie częstotliwości, że dosłownie czujesz, jak wpływasz na w ogóle ruchy cywilizacji tutaj, tego, tego całego, tego całego funkcjonowania. Bo ty tworzysz przez to, poprzez ciebie tworzy się nowa jakość. Bo ty w obecności dotykasz tej nieskończoności, ta nieskończoność, ta ostateczna świadomość Która jest dużo głębiej niż te wrażenia bogów, tak, które, które żeśmy sobie stworzyli. Te, wiesz, gdzie, gdzie każdy gdzieś tam halucynuje gdzieś tam swoją jakąś tam, e, wiesz, taką coś często egotyczną, tak, strukturę, że mu się wydaje, że tam kimś jest, ale tak naprawdę to są tylko maski. To jest tylko działanie właśnie na zasadzie, że ja chcę to, to ja to muszę dostać, nie? I, i wiesz, i walka, e, która, której cena jest zawsze to, że, że człowiek więcej właśnie straci, narobi się, e, zmęczy, żeby dostać coś, co i tak mu nic, nic, nic nie da. To tak jak z robieniem kawy. Zobacz, ile ludzi się męczy przy, przy wydobywaniu tych, tych ziaren, e, przy całej tej produkcji, żeby potem jakiś człowieczek, wiesz, e, wcześnie wstając, e, wiesz, napił się tej kawy i na chwilę ona go tam trochę pobudzi, albo też często nie, bo niektórzy mówią, że się, że te po kawie to by się wyspali najlepiej. I to w zasadzie nic nie daje oprócz jakichś walorów smakowych, które też przemijają bardzo szybko. I takich bezsensownych działań związanych z taką walką, tak, po trupach, żeby było, żeby coś tam wygrać, żeby się utrzymać, tak, żeby robić notabene coś, co nie jest nasze, jest, jest wiele, tak, takich przykładów mnożą się w tej właśnie ignorancji, niewiedzy, gdzie my normalnie marnujemy energię, marnujemy ją na różne właśnie takie walki, trwanie w czymś takim, wiesz, i notabene ta, ta yy, uważność nam gdzieś ulatuje, tak samo jak energia. Natomiast kiedy to puszczasz, kiedy pozwalasz sobie, tak, poddaję się. Poddaję się na tą całą hołotę, która, w której trwałem, na tą całą dziwną, na tą całą dziwną jakąś cywilizacyjną, cywilizacyjne gówno, to to zaczynasz sobie zdawać sprawę, że to wszystko, zobacz, w tych jelitach ludzi, tak, którzy żrą te różne dziwne rzeczy, cały czas to gówno zalega. Można powiedzieć, że my cały czas to, to, to takie zaśmierdnięcie w sobie mamy, bo jest to na głębszym poziomie efekt cały czas, że coś próbujemy trawić, że coś tak naprawdę trawi nas, że my jesteśmy w jakimś takim dziwnym stanie i widzisz, i dopiero naprawdę już ludzie miłujący prawdę, mądrość, tak, uświadamiają sobie, że taki wzorzec, po prostu wzorzec, wtedy ty zaczynasz uświadamiać sobie wzorzec, prawdziwy wzorzec, w którym jest ten przysłowiowy bretarianin, który jest już udowodniony naukowo, że człowiek nie potrzebuje ani pić, ani jeść, że potrafi pożywiać się wewnętrzną energią. I to jest coś, co jest jednym z najpiękniejszych odkryć, które natomiast taki normalny, tak oszołomiony ignorant, on w ogóle nie rozumie. No jak to można nie jeść? Nie można się nie żywić? No przecież po co ty jesz? Bo jesteś głodny, tak? A po co jesteś głodny? Bo ty potrzebujesz energii. Tak naprawdę energii miłości. Jeżeli człowiek nie ma tej miłości, jeżeli Nie potrafi do, doświadczać tej miłości, tak? Czyli tej prawdziwości w sobie, no to zaczyna być podatny na zewnętrzne jakieś, tak, namiastki tego. Więc ta miłość w nim się wydaje, że jest, wiesz, czy boi się też tego, nie? No bo jak się zakochasz w kimś na zewnątrz, no to wiesz, że ta osoba cię oleje, no to to jest wielki ból, bo ty się już tym utożsamiłeś, więc od razu to wpływa na twoją, na twoją ocenę sytuacji, siebie, własnej wartości, nie? Więc jest cała masa tutaj takich działań, które powodują, że człowiek się po prostu lęka, więc on cały czas próbuje walczyć, jest w jakiejś, wiesz, w jakiejś relacji, to chce z tego zrobić związek, chce się tego trzymać, bo jak, to, jak tego nie utrzyma, to wiesz, to znowu mu siadnie na psychikę, że jest słaby, że jest nieatrakcyjny i tak dalej. I zobaczcie, ile tu jest takich właśnie zapętleń, gdzie tak samo człowiek próbuje być w jakimś miejscu i jakieś rzeczy w tym miejscu, wiesz, określają jego tożsamość, jego wpływanie, jego właśnie ocenę tego, kim jest, czy sobie potrafi poradzić. To jest oczywiście iluzją. A teraz, jeżeli potrafisz być w jakimś miejscu i coś tam się dzieje, a ty jesteś, wiesz, spokojny, masz ten spokój w sobie, bo wiesz, że tym nie jesteś, wiesz, że to jest i tak czymś przemijającym, to odzyskujesz prawdziwego siebie, odzyskujesz ten spokój, który daje ci kontakt z obecnością. Widzisz, i możesz mówić, wyrażać to swobodnie, tak, tak jak czujesz, a jednocześnie mając ten spokój i będąc tym spokojem, gdzie, możesz, gdzie puszczasz, masz ręce wolne, nie potrzebujesz trzymać się, wiesz, czegoś, utartych jakichś e, dziwnych rzeczy, gdzie, które ci tylko notabene zajmowały symbolicznie te ręce, nie? Także, e, także z tym przekazem e, chciałem cię tutaj zostawić i e, na koniec może tak zrobić takie, takie reasumowanie, że widzisz, wszelka, wszelkie zwycięstwa, jeżeli e, wiążą się z czyimś, e, z, że są czyimś kosztem, są tak naprawdę porażkami. Jest, czy, jest to czymś, co karmi ego, co karmi te mechanizmy obronne w nas. I my wtedy tak naprawdę znieczulamy się. I, i tak naprawdę gdzieś e, obumieramy, gdzieś się kończy się w nas e, ta energia życiowa i po prostu zastygamy w miejscu. E, I wszystko, co robimy złego, co robimy z, właśnie z braku, to ten brak tylko, tylko ten brak przynosi i generuje. I cały czas tylko w tym braku będziemy funkcjonować. Dlatego tak istotne jest dla nas, żeby, jeżeli coś już robimy, żebyśmy robili to z naszej obfitości, z pełni. Z tego po prostu poczucia obecności, z tego poczucia uczenia się, wyciągania wniosków, bo zobacz, cały czas, jeżeli jesteś wystarczająco świadomy, cały czas się uczysz. Cały czas natura pokazuje ci swoje prawa, zasady działania, że to, co wysyłasz, to wraca, że tak jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz, ale żeby sobie, żeby się dobrze sobie pościelić, żeby to zrobić właśnie tak porządnie, to ty potrzebujesz w tym widzieć ten głębszy sens. Ty potrzebujesz e, czuć, tak, tą pościel, to łóżko, to, e, to, że to jest też od strony symbolicznej, tak, że to łóżko